Biuro Nieruchomości Wersal ma przyjemność Państwu przedstawić mieszkanie na Białołęce o powierzchni pięćdziesiąt jeden metrów w cenie, uwaga, dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Mieszkanie jest w stanie idealnym, można prowadzić ją bez żadnych inwestycji. Składa się z salonu połączonego z aneksem kuchennym. Całość tego pomieszczenia ma powierzchnię dwudziestu ośmiu metrów kwadratowych. Tutaj mamy kuchnię. Meble kuchenne pozostają w ramach ceny. Tutaj mamy mały pokój o powierzchni jedenastu metrów kwadratowych. Przedpokój z garderobą oraz łazienkę z W C. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa w w w kropka wersal nieruchomości kropka com kropka p l. Jesteśmy na Facebooku w w w kropka facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Uwaga! Oferta korzysta z promocji, kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Nowość! Tego nie mają inne biura. Dla kupującego przeprowadzka w cenie. Dziękuję za uwagę.